Dzień dobry, zaczynamy wtorek, 6:35 i zabieram się za pieczenie kolejnych bułek, tym razem z innego przepisu. Jeszcze zaspana, mam nadzieję, że cokolwiek z tego wyjdzie. Tym razem będą to bułki z serem. Jak widzicie, dużo mi z przepisu, który mam, nie wyszło, a jak wyjdą te bułeczki i będą smaczne, to podam Wam przepis, bo robię wszystko na szybko, bo już mamy 7. godzinę i niedługo wstają dziewczyny. Bułki ładnie wyrosły, także je teraz delikatnie natnę i do piekarnika. I kolejne bułeczki do kolekcji. Udały się bułki z serem, fajnie wyrosły. Lepiej niż te poprzednie, co Wam pokazywałam. No fakt, te miały drożdże, więc też inaczej. No, także jeżeli w smaku będą tak samo dobre, jak wyglądają, piekę za chwileczkę kolejną porcję i wtedy podzielę się z Wami przepisem. Tak, i już jest druga porcja bułeczek. Z tego przepisu, który Wam podam, wychodzi właśnie 6 bułek. Można oczywiście podwajać porcje i tak dalej, ale to, co ja mam tutaj, to jest tak: 120 g mąki pszennej, 150 orkiszowej, drożdże 20 g, soli 2 g, ziół prowansalskich 2 g, ser tarty. Ja tutaj dałam 2 plasterki i pokroiłam go w taką kosteczkę. I woda mineralna niegazowana, ale wodę to dajemy po prostu na wyczucie. Jeżeli chodzi o mąkę, ja podałam Wam tutaj przepis, który ja kiedyś gdzieś znalazłam i było podzielone właśnie mąkę pszenną i orkiszową. Ja mam tylko mąkę pszenną, dlatego też po prostu zsumowałam obie mąki i dałam tutaj właśnie 270 gram mąki. Upieczone, mówię upieczone, uformowane bułeczki przykrywamy ściereczką i odstawiamy w ciepłe miejsce na około 30 minut, żeby one troszeczkę nam podrosły. I do piekarnika 180 stopni. Ja piekłam swoje dobre 30 minut, ale trzeba też patrzeć, żeby, wiecie, się im nie spaliły. No, a bułki wyszły obłędne. Jak widzicie, moje bułeczki są już przykryte ściereczką. Nie powiedziałam Wam jeszcze, w misce, do miski wrzucam wszystkie składniki, czyli mąkę, drożdże, sól, zioła prowansalskie, ser, wodę wlewam i wszystko po prostu urabiam na jednolitą masę, żeby ciasto, wiecie, jeżeli za mocno się klei, to po prostu dodać troszeczkę więcej mąki, bo ja też dodawałam w pierwszej części. Także trzeba naprawdę to, wiecie, na wyczucie. Ale bułki naprawdę rewelacja. Dzień dobry, jak szybko wykorzystać ciasto francuskie? Mi tutaj zostało połowę płata. I co? Posoliłam, posypałam solą gruboziarnistą. Wklepałam tą sól. Pokroję teraz paseczki i do piekarnika będą takie paluchy serowe. Boże, serowe, solone. Ciasto przekroiłam na pół, żeby były takie mniejsze. Nie ma paluszków w domu, to będą takie. I kolejna tura, 180 stopni, aż się zrumienią. A to już są gotowe paluchy. Paluchy zrobione. Czas budzić młodzież na śniadanie. W końcu już 9:30. Czas powoli przygotowywać do obiadu. Dzisiaj będzie chyba taki bardziej kulinarny vlog, ponieważ raz, że nie czuję się najlepiej, żeby się pokazywać. Ostatnich kilka dni było dosyć takich ciężkich u nas, niestety. Zaczyna doskwierać po prostu tęsknota do bliskich osób, z którymi wcześniej miało się kontakt właściwie codziennie, a na chwilę obecną jest to tylko kontakt telefoniczny. Wiem, być może nie ma też co narzekać, no bo jest jednak ten kontakt telefoniczny i jest wszystko ok. No ale to taki jest, wiecie, no jest jednak niedosyt, a wiadomo jak to jest, jak się za kimś tęskni. No, dzisiaj moje dziecię właśnie miało już poważny kryzys, aż do tego stopnia, że temperatura urosła jej już do stanu podgorączkowego i miejmy nadzieję, że się w nic innego nie przerodzi, bo to nie jest dobry czas teraz na chorowanie. Ale cóż, no mnie wczoraj dopadł potworny ból zęba. Po tabletce jakoś mi przeszło, dzisiaj jest póki co ok, więc mam nadzieję, że będzie dobrze i ten ból nie wróci. Gdzieś tam było, no wiadomo, dentysta czeka, <laughs> ale no niestety teraz, szczerze powiedziawszy, chyba wolę męczyć się z bólem, niżeli iść do dentysty i zamartwiać się później, co dalej, wiecie. No ale cóż, dobra, słuchajcie, ja już mam, jak widzicie, podzieliłam sobie to oczywiście Dla kota tutaj mam skrzydełka w misce, doprawię, przyprawię wszystkim, czym tylko mam i co tylko mam. I będę dzisiaj zapiekała sobie skrzydełka w piekarniku. Tak normalnie, wiecie, tylko w przyprawach, nie w żadnych sosach, czy chociaż zjadłabym z miłą chęcią w barszczu, tak jak kiedyś Wam pokazywałam, ale tym razem będą to zwykłe, najzwyklejsze skrzydełka pieczone w piekarniku, do tego będą ziemniaczki i mizeria. O, taka mała namiastka tego, co jadało się w domu, żeby troszeczkę poczuć. No, także do później. A tak w ogóle to Wam powiem, doprawiając to wszystko, że oczekiwanie przed sklepem naprawdę teraz wymaga cierpliwości, dużej cierpliwości, bo czasami, chociaż my byliśmy w piątek, nie, w czwartek, przepraszam, byliśmy na zakupach i no nawet ładnie nam poszło, chociaż no, udało nam się do Biedronki trafić w momencie, kiedy nie było właściwie przed sklepem nikogo, no bo w sklepie tam trochę klientów było, ale ochroniarz już wpuszczał, bo wiadomo, tam ileś osób wyszło, no to można było wejść. I powiem Wam, że oczekiwanie czasami to tak troszeczkę daje się jednak we znaki. No ale miejmy nadzieję, że to jak ludzie zaczną się stosować, że to szybko naprawdę minie. Z tego, co mi wiadomo, nawet wprowadzono zakaz wchodzenia do lasu, więc to też jest troszeczkę dla co niektórych duże utrudnienie, bo jak gdzieś blisko lasu mieszkają, można było zawsze sobie iść na spacer, a tutaj niestety nie ma możliwości. I nawet ja miałam wykonać ten Forest Challenge i tak jak widzicie, no nie ma bata, nie ma szans w ogóle, żeby to wykonać, no bo nie będę narażała się na mandat, żeby wykonać tylko challenge, chociaż korci mnie naprawdę. Wychodzić też nie wychodzę, jedynie co na podwórko, dziewczyny tak samo. No nie ma co ryzykować. Jeżdżenie bez, tak sobie wiecie, żeby sobie pojeździć gdzieś autem, no to też nie. No bo u nas, z tego co mi wiadomo, w Toruniu ostatnio wyrywkowo łapali auta w jednym z punktów właśnie w Toruniu, takim dosyć charakterystycznym, ale nie będę mówiła w którym.
Chyba że ktoś będzie chciał się dowiedzieć, to prywatnie proszę pisać do mnie na Insta albo na właśnie wiadomościach mailowych. To Wam wtedy powiem gdzie. A teraz za bardzo wolałabym tego nie mówić. I co? No mówię, no trzeba to po prostu przetrwać. Mi też już jest ciężko, bo nawet nie chodzi, wiecie, o chodzenie po sklepach, bo to tam w nosie, ale chodzi o sam fakt, że człowiek naprawdę jest uwiązany, nie może się spełniać z pewnymi rzeczami, które gdzieś tam sobie założył, postanowił. No i niestety, trzeba się jakoś z tym teraz pogodzić i musimy, mówię, przetrwać to wszystko. Nie jest to proste, nie jest to łatwe. Wiadomo, nam, dorosłym, jest chwilami ciężko, a co dopiero dzieciom. Dzieci też to odczuwają. No wiadomo, jak było teraz te dni z nauką, no to jeszcze tam się skupiały na nauce, a że już lekcje mają poodrabiane i są... Dzisiaj jest sobota, jest dzień wolny. Można sobie, wiecie, czy dłużej pospać, można się, nie wiem, coś, no cokolwiek porobić, to no to jednak te myśli gdzieś tam błądzą po prostu. No mi się dzisiaj też przykro bardzo zrobiło, jak moje dziecko rozmawiało z moją mamą. No bo mówię, no człowiek gdzieś tam przyzwyczajony do codziennych spotkań, codziennych wizyt, a tutaj jednak jest to ograniczone. No ale musimy być twardzi i damy radę. Ja już, słuchajcie, sobie doprawiłam moje skrzydełka i teraz wrzucę je do lodówki, żeby to, wiecie, wszystko się fajnie przegryzło. Troszeczkę dałam oliwy z oliwek. Jeszcze i tak troszeczkę dam, bo później na blaszce, jak będę kładła na papier do pieczenia, to i tak będę troszeczkę je polewała, a teraz one też się fajnie, wiecie, nasiąkną tym wszystkim. Także no, zabieram się za obieranie ziemniaków i z Wami połączę się później. Znacznie później.